W tym nagraniu weźmiemy na warsztat część jedenaście, dwanaście oraz trzynaście. Wszystkie dzisiejsze części są poświęcone składaniu drzwi. Składanie z gazetki numer jedenaście. Zacznijmy od zdjęcia folii z tylnej części okna. Najlepiej zacząć od tego wcięcia w prawym dolnym rogu, ponieważ to miejsce będzie zasłonięte przez ramę okna. Pamiętajcie, że folia jest z dwóch stron. Z jednej strony jest przezroczysta, a z drugiej zielonkawa. Dwa wcięcia idą w dół, a jedno wcięcie idzie w górę. Teraz część przednia okna. Przez wystający element, jakim jest klamka, zielonkawa folia wręcz sama odchodziła. Postanowiłem zdjąć przezroczystą folię od rogu, który będzie najbardziej narażony na zarysowania podczas przesuwania szyby. Szyba z wystającym elementem ma być od strony wewnętrznej okna. Próbowałem przesunąć szybę za pomocą klamki i nie ma na to szans. Natomiast przy chwycie z dwóch stron otwiera się dobrze. Szyba uchyla się bardzo delikatnie. W ramie okna jest blokada, więc lepiej nie próbujcie odsunąć jej mocniej. Nie połamie się, ale wypadnie. Przygotowaną ramę montujemy do prawych drzwi z dziesiątej gazetki. Przykręcamy na dwie śruby C. Został nam drobny element oraz kabel panelu wewnętrznego, który wykorzystamy w kolejnym złożeniu. Gazetka numer jedenaście została ukończona. Teraz składamy części z numeru dwanaście. Zostajemy przy drzwiach prawych, które do tej pory składaliśmy. Montujemy zawias. Przytrzymamy go płytką mocującą. Przed przykręceniem warto zgiąć zawias. To ułatwi montaż. Przykręcamy na dwie śrubki C. Jeżeli martwicie się, że wasz zawias otwiera się w takim małym zakresie jak u mnie, to nie ma powodu do zmartwień. Drzwi w Ferrari dwieście pięćdziesiąt G T O nie otwierają się na dziewięćdziesiąt stopni.
Teraz montujemy części z poprzedniej gazetki. Ten drobny element montujemy od zewnętrznej strony panelu. Natomiast od wewnętrznej strony, na te dwa wystające bolce, montujemy kabel panelu wewnętrznego. Wiecie, jaką funkcję pełni ten kabel? Zatrzymajcie to nagranie i zgadujcie w komentarzach. Przełamuję go w dół, aby wyglądał realistycznie. Wiecie, żeby wyglądał jak zwisający kabel. Panel wewnętrzny dopasowujemy do trzpieni i wciskamy. Montaż numer dwanaście ukończony. Ostatnia gazetka na dziś, numer trzynaście. Tak naprawdę wykonamy wszystkie te same czynności, co dla prawych drzwi na początku nagrania. To idealny moment, aby podziękować wszystkim aktywnym widzom oraz tym, którzy subskrybują ten kanał. Jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, to żałuj, bo jesteśmy coraz bliżej dwóch tysięcy subskrypcji i projektu, którego przygotowanie pochłonęło jak na razie tysiąc piętnaście złotych i pięćdziesiąt cztery grosze, a części ściągałem z Niemiec, Wielkiej Brytanii oraz Chin. Niestety zostajemy z dwoma elementami do czasu następnej paczki. Mam nadzieję, że ich nie zgubię, czego sobie i wam życzę. A tak prezentują się nasze drzwi. Dzięki temu, że mamy już złożone całe prawe drzwi, to możemy być pewni, że mamy do czynienia z pierwszą generacją dwieście pięćdziesiąt G T O. Po lewej drzwi pierwszej generacji, po prawej drzwi drugiej generacji. A tak prezentują się wszystkie nasze części od Ferrari dwieście pięćdziesiąt G T O. Czas na rozwiązanie zagadki kabla w drzwiach. Tak naprawdę jest to klamka. Drzwi otwierały się po pociągnięciu właśnie za ten przewód. Ferrari dwieście pięćdziesiąt G T O to auto wyścigowe i zamiast wygód posiada blaszane wnętrze, metalowe stelaże foteli z naciągniętym materiałem oraz właśnie takie proste klamki. Do usłyszenia przy kolejnych składaniach.